Witam Was serdecznie, moi mili. Karolina z tej strony z kanału Radość w Bogu. Chciałabym dzisiaj przeczytać króciutki fragment z Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział 11, werset od 28 do 30. Znany chyba wszystkim. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest miłe, a brzemię moje lekkie. Dlaczego dzisiaj taki fragment? Wczoraj już to poczułam, a dzisiaj nagrywam. Bo może wydarzyło się, może nie tyle, że się wydarzyło, ile po prostu ktoś cię skrzywdził. Może czujesz się skrzywdzona, może czujesz się skrzywdzony, albo fizycznie, albo emocjonalnie i nie masz nawet komu od tego powiedzieć. Może czujesz po prostu, że jesteś z tym sam, sama. A może po prostu boisz się o tym powiedzieć. Może się wstydzisz. Może po prostu ktoś tak cię skrzywdził, że nie umiesz tego dźwignąć. I myślisz sobie, że z tym wszystkim jesteś sam, że z tym wszystkim jesteś sama. Więc ja dzisiaj chciałabym ci powiedzieć, że nie jesteś sam, że nie jesteś sama, bo zarówno widzi, jak i słyszy ciebie Bóg. My ludzie zgotowaliśmy sobie tutaj nawzajem zły los. Potrafimy być dla siebie naprawdę źli, niemili i nikt mi nie powie, że to Bóg robi. Bo są pewne rzeczy, które Bóg robi, a są pewne rzeczy, które robi człowiek pod wpływem złego ducha. I wszystkie te rzeczy, które robimy sobie nawzajem niemiłe, to są właśnie od człowieka, popełnione przez człowieka i pochodzą z serca, które zostało natchnione przez tego złego ducha.
Jakieś może nie tyle, że serce, ale jakieś myśli są od tego złego, które czasami nas doprowadzają do tego, że robimy coś źle. I względem drugiego człowieka również, niestety. Ale chciałam Ci powiedzieć, że nie jesteś sam, że nie jesteś sama. I jeżeli zostałeś skrzywdzony, czy zostałaś skrzywdzona i nie potrafisz sobie z tym poradzić, nie masz komu o tym powiedzieć, to przyjdź do Boga, powiedz Mu o wszystkim, pomimo tego, że On to widzi, powiedz Mu, ważne jest to, abyś przyszedł, abyś przyszła i oddaj to w Jego ręce. Absolutnie sam czy sama nie wymierzaj sprawiedliwości, bo od tego jest Bóg i Jemu to oddaj. A przede wszystkim proś, aby uzdrowił Twoje serce i oczyścił Twój umysł z pamięci i z wszystkiego tego złego, co tam jest. Bo rzeczywiście takie traktowanie fizyczne, wiadomo, kiedy ktoś nas bije, upokarza, no to jest to naprawdę straszne. Ale są też takie sytuacje, gdzie ktoś psychicznie, emocjonalnie, gdzie każdego dnia, dzień w dzień słyszysz, że się do niczego nie nadajesz, słyszysz, że narzekanie wieczne i słyszysz, że w ogóle jesteś do niczego, że nic nie jesteś w stanie dobrze zrobić. Słowa też mają moc, trafiają do nas. Więc jakieś nas obrażanie, czy wyśmiewanie, czy takie poniżanie, to boli. To boli, ale pamiętaj, że nie jesteś sam, że nie jesteś sama. I przyjdź do Boga, oddaj Mu naprawdę siebie całą, całego, a On zacznie działać. I jeżeli jest coś takiego, że już zwracasz się do Boga, już na przykład trwa to kilka lat, a nie widzisz działania Bożego, no to nie wiem, trzeba się zastanowić, czy na pewno te modlitwy są takie, jakie być powinny. Bez narzucania Bogu, co miałby uczynić i nie takie wyznanie, wiecie, tylko słowem. Bóg zna nasze serca i On wie, czy ty przychodzisz do Niego rzeczywiście prosto z serca, z tej miłości, z tego, że rzeczywiście chcesz Go poznać, Czy nie? Czy wyznajesz tylko swoimi ustami: Boże, ja należę do Ciebie, możesz zrobić ze mną i z moim życiem, co tylko chcesz. Kocham Cię. Czy mówisz to prosto z serca? Czy mówisz to po prostu, bo mówisz? Także nie wiem, jak do końca wygląda Twoja modlitwa, ale jeżeli modlisz się naprawdę prosto z serca i prosto z serca zwracasz się do Boga i sercem naprawdę Go miłujesz, i kilka lat mija, a Ty nadal nie widzisz działania, to bądź cierpliwy, bądź cierpliwa. To jest jedyne, co możesz zrobić. A ta cierpliwość to też jest okazywanie wiary i miłości względem Boga. Bo On widzi, że jeżeli u ciebie nic się nie zmienia i ciągle jest tak samo, czy ty rzeczywiście Go tak kochasz i czekasz? Czy nic się nie dzieje? Nie masz już sił? Znaczy nie masz już sił, no możesz nie mieć sił, ale to wtedy zwracasz się do Boga i prosisz Go o tą siłę, prosisz Go o tą cierpliwość. No bo my sami nie jesteśmy w stanie wiele <laughs> zrobić, ale z Bogiem można wszystko. Wielokrotnie jest tak, że ludzie to myślą sobie, że jak ja rozmawiam z ludźmi i na przykład mówię, że jak będziesz tak bliżej Boga i to, co teraz powiedziałam, to zobaczysz cuda w swoim życiu. Ludzie zaraz sobie tak myślą o takich cudach, wiecie, takich namacalnych, takich cudach wokół nas. Ale Bóg zaczyna od naszego wnętrza. Tam zobaczysz te takie małe, wielkie cuda. To, co tam było wcześniej w sercu, a to, co się dzieje tam później. Gdy Bóg do ciebie przychodzi, gdy otwierasz dla Niego drzwi swojego serca, On tam wchodzi, wymiata wszystko to, co tam jest złe, niepotrzebne. Zostawia tylko to, co jest ważne. No i daje ci tylko te wszystkie ważne i takie naprawdę dobre rzeczy. I to są właśnie te takie małe, wielkie cuda, bo Bóg zaczyna od nas samych, od naszego wnętrza. To nie jest tak, że wszędzie, wiecie, wszystko coś inne, a my nie. I to są właśnie te takie małe, wielkie cuda i to jest naprawdę, można to poczuć i można to doznać. I to jest naprawdę wielkie, naprawdę. Że ten świat nawet ziemski przestaje dla ciebie mieć znaczenie, ale znaczenie ma dla ciebie Bóg i tam w tym sercu to wszystko jest.
Także jeżeli zwracasz się już długo do Boga i nie widzisz tak jakby Jego działania, to bądź cierpliwy, bądź cierpliwa, bo On Ciebie widzi i słyszy. I jestem pewna, że przyjdzie taki dzień, kiedy to poczujesz, kiedy to zobaczysz i kiedy doznasz tej miłości. I tak jak mówiłam na początku, jeżeli czujesz się skrzywdzony, czy emocjonalnie, czy psychicznie, czy fizycznie, czasami jest tak, że warto odejść od ludzi, jeżeli masz taką możliwość, odejść chociaż, nie wiem, na jakiś czas, aby ta druga osoba być może też coś zrozumiała, jeżeli tak ciebie krzywdzi. Nie chcę tutaj nikomu nic mówić, żeby tam mieli kogoś porzucać, odchodzić i w ogóle, bo to nie o to chodzi. Ale może czasami warto po prostu się wycofać z jakiejś relacji, aby ta druga osoba poczuła, że może nas traci i wtedy być może coś zrozumie, że nie tędy droga, aby kogokolwiek krzywdzić, czy psychicznie, czy fizycznie. Ale oczywiście wszystko z rozsądkiem i nie chcę oczywiście Wam tutaj niczego narzucać, bo nie znam Waszych sytuacji, także to tak ostrożnie. Dziękuję Wam bardzo, jeśli wytrwaliście do końca. Dziękuję Wam za Waszą obecność, subskrypcje, komentarze. Jeśli widzisz mnie pierwszy raz, to proszę zasubskrybuj kanał, zostań ze mną na dłużej i błogosławię w imieniu naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Z Bogiem. Cześć!